Dzień dobry, cześć, witamy. Jesteśmy Fundacją Słonie na Balkonie. Na co dzień pomagamy dzieciakom w kryzysie psychicznym i wprosiliśmy się do internetu po to, żeby zaprosić rodziców i opiekunów dzieci do rozmowy o zdrowiu psychicznym najmłodszych. Dzisiaj jest ze mną Joanna Sac-Gust, psycholog, psychoterapeuta w Fundacji Słonie na Balkonie. Ja nazywam się Joanna Paduszyńska i zapraszamy Was do rozmowy o temacie trudnym, bo będziemy rozmawiać o temacie depresji wśród dzieci najmłodszych. Jak rozpoczynaliśmy prowadzenie fundacji i gdziekolwiek szliśmy i mówiliśmy o tym, że depresja może dotknąć tak naprawdę również małe dzieci, to niektóre osoby patrzyły na mnie, nie ukrywam, jak na kosmitę. Naprawdę czułam się dziwnie z tym tematem jeszcze kilka lat temu, natomiast dzisiaj rzeczywiście coraz częściej dorośli mają świadomość tego, że depresja może dotknąć również e, dzieci najmłodszych. Stąd takie e, moje pierwsze pytanie e, do Asi. E, Czy realnie jest to rzeczywiście problem i czy rodzice powinni być uważni na jakieś symptomy u dziecka, które mogłyby ten problem zdradzać?
Dzień dobry, to ja wszystkich powitam, bo wcześniej tego nie robiłam.
<laughs>
Odpowiadając, Asia, na Twoje pytanie, my obie wiemy, że tak, to jest problem i tak, depresja dotyczy dzieci, coraz młodszych dzieci i tak naprawdę te rozpoznania są stawiane coraz częściej w stosunku do, no, do przeszłości.
Mhm.
Ta depresja dotyka dzieci zarówno w wieku wczesnoszkolnym, jak i nastolatków, ale też zdarza się, że te rozpoznania są stawiane dzieciakom w, nawet w przedszkolu. W związku z czym bardzo istotne jest, abyśmy my, osoby, które obcują z dzieckiem na co dzień, jego rodzice, opiekunowie, e, nauczyciele, wiedzieli, po czym mogą rozpoznać, że coś niepokojącego, trudnego dzieje się z dzieckiem, tak aby szybko zainterweniować i aby dziecko dostało odpowiednią, adekwatną do trudności swoich pomoc.
Mhm.
Kiedy mówimy o depresji, to mi zawsze się nasuwa taka myśl, że my bardzo często trochę nadużywamy tego słowa i w takim potocznym znaczeniu odnosimy się do depresji, mówiąc o smutku, o tym, że mamy jakiś gorszy nastrój, Ale depresja to jest zaburzenie, to depresja, która no, ma nawracające epizody, tak naprawdę jest chorobą afektywną jednobiegunową. I mówienie o depresji wtedy, kiedy mamy jeden gorszy dzień, jest według mnie dużym nadużyciem. Ważne jest, abyśmy wiedzieli, że depresja jest zaburzeniem, które, nastroju, które może prowadzić nawet do śmierci i dlatego powinniśmy jak najszybciej zaopiekować się tymi osobami, które takie symptomy okazują. My mówiłyśmy o tym, że depresja dotyka i nastolatków, i młodsze dzieci i trochę na tym chciałybyśmy się dzisiaj skupić, czyli na tym, jak rozpoznać, jakie objawy mogą prezentować dzieciaki w wieku czy przedszkolnym, czy wczesnoszkolnym, tak żeby każdy rodzic wiedział, czy to już jest taki moment, taki sygnał, w którym należy szukać pomocy.
Mhm. Tak, ja tu też pozwolę sobie, Asiu, wejść Ci w słowo po to, żeby powiedzieć i trochę e, e, wytłumaczyć moją prośbę do Asi, ponieważ poprosiłam tutaj Asię o to, żebyśmy nasze spotkania dotyczące depresji podzielili na dwie części. E, I żeby pierwsza ta część dotyczyła dzieci młodszych, a druga część dotyczyła dzieci nastoletnich, bo mam wrażenie, że też do tutaj opiekunowie i rodzice trochę z innym problemem wtedy przychodzą, więc dzisiejszy, dzisiejsze to nasze spotkanie poświęcimy dzieciakom młodszym.
Mhm. Mhm. Tak, rzeczywiście, no ten obraz objawów różni się. Są takie e, symptomy, które są inne u mniejszych dzieci, są takie, które są trochę inne u e, nastolatków, a u dorosłych już w ogóle, tak? Czyli my też musimy mieć to w głowach, że to, co my wiemy odnośnie depresji, bardziej odnosimy do osób dorosłych. Ta depresja u dzieci może się przejawiać zupełnie inaczej, też taki, może przebiegać w taki sposób, no, dla nas dość zaskakujący. To, od czego ja bym chciała wyjść, od czego bym chciała zacząć, że to to, że depresja to jest zespół objawów. To nie jest tak, że e, smutek jest jedynym objawem. Tak naprawdę no, mówimy o czterech takich podstawowych grupach.
Mhm.
Jeśli mamy do czynienia z naszym dzieckiem lub z innymi dziećmi, z którymi pracujemy, to w zasadzie na te cztery grupy objawów powinniśmy być szczególnie wyczuleni. E, Pamiętajmy o tym, że o ile osoba dorosła ma dość duży wgląd zwykle w to, co się z nią dzieje, w taki swój stan emocjonalno-psychiczny, no potrafi rozpoznać różne zmiany, które w niej zachodzą, czy wyłapać myśli, które jej towarzyszą i utrudniają jakieś tam życie, funkcjonowanie, o tyle dziecko nie ma jeszcze takiego wglądu i zwykle Po obserwacji, po jego zachowaniu możemy wnioskować, że coś się z niej, dzieje z nim niepokojącego.
Mhm.
Dlatego dziecko częściej swoim zachowaniem pokaże nam, że coś trudnego przeżywa, niż przyjdzie i powie: mamo, tato, chyba mam depresję, tak? Czyli my obserwujemy dziecko i po tych często dość subtelnych objawach możemy wnioskować, że być może to jest dziecko, które właśnie jest w tej grupie ryzyka związanej z zaburzeniami nastroju. Więc ja może zacznę od tej pierwszej grupy, czyli od sfery emocji.
Mhm. Mhm.
Co towarzyszy małemu dziecku, jakie emocje mu towarzyszą, kiedy no, możemy mówić o zaburzeniach nastroju, tak, o depresji.
Depresji. Mhm.
E, oczywiście to jest smutek, tak, czyli widzimy, że dziecko e, no, ma taki obniżony nastrój, ale też bardzo często w przypadku małych dzieci to jest wzmożona drażliwość, czyli takie dziecko, które dość szybko się złości, dość szybko się irytuje, mamy takie wrażenie, że e, no, jest takie mniej stabilne, że dużo bardziej emocjonalnie reaguje na różne sytuacje, które go spotykają, że te emocje są trudne. No, nie chcę mówić o negatywnych emocjach, no bo gdzieś wszystkie emocje są jakieś, natomiast wtedy, kiedy jest gniew, kiedy jest złość, kiedy jest ta duża drażliwość, to też jest to, co może świadczyć o przeżywanej depresji. Więc nie tylko smutek, ale też drażliwość, też niepokój, wzmożony lęk. To są te emocje, z którymi dziecko może się borykać. Poczucie jakiego, jakiegoś osamotnienia na przykład, tak? Czyli cały wachlarz emocji trudnych dla dziecka w danym momencie. Czyli widzimy, że dziecko, które do tej pory było dzieckiem, no załóżmy, stabilnym bądź często radosnym, jakimś takim optymistycznym, zaczyna e, okazywać inne emocje, zaczyna inne emocje przeżywać, to to już dla nas jest sygnał, że coś może się z tym dzieckiem dziać. Czyli pierwsza rzecz to jest ten obniżony nastrój, smutek, drażliwość, gniew, często złość. To lęk, to co towarzyszy dziecku. Druga sfera to jest sfera poznawcza, czyli to wszystko, co dzieje się z dzieckiem w obszarze jego myśli, w obszarze jego funkcji poznawczych. Widzimy dziecko, które na przykład zaczyna mieć trudności z koncentracją uwagi. Zaczyna mieć, wykazywać taką wzmożoną męczliwość podczas wykonywania prac domowych, podczas odrabiania lekcji, podczas nauki. Może być to dziecko, które na przykład ma, zaczyna mieć problemy z pamięcią, ale też dziecko, które, któremu towarzyszą, dziecko to zgłasza, tak? Takie trudne myśli, negatywistyczne myśli, myśli rezygnacyjne, czyli mówi o tym, że wszystko jest beznadziejne, że nic się nie uda, że zawsze tak będzie. Czyli mamy takie poczucie, że nasze dziecko zaczyna tak myśleć bardzo pesymi- w pesymistyczny sposób.
No i oczywiście znowu wierzchołkiem tego są myśli samobójcze, czyli sytuacja, w której dziecko zgłasza, pisze, mówi komuś, pisze es em es-a, że myśli o tym, że chciałoby coś sobie zrobić, tak?
Mhm.
Czyli to jest ten jakby wierzchołek góry lodowej i chcę zaznaczyć, że to nie dotyczy tylko i wyłącznie nastolatków i osób dorosłych, ale także tych młodszych dzieci.
Tak, a Mhm. Tak, takim komunikatem małych dzieci, który, które my tu mamy w doświadczeniu fundacji, jest na przykład komunikat, że chciałbym iść do nieba.
Mhm.
E, I to też już jest takie zdanie, które komunikuje e, te myśli rezygnacyjne, o których, Asiu, mówiłaś.
Mhm. Albo chciałbym, żeby mnie nie było, albo gdyby mnie nie było, innym byłoby łatwiej, albo jestem tylko problemem, wszystkim przeszkadzam.
Mhm.
To są te sygnały, te zdania, te myśli, które mogą świadczyć o tym, że rzeczywiście gdzieś tli się depresja, tli się zaburzenie nastroju. I to jest absolutnie zdecydowanie punkt do tego, aby zgłosić się z dzieckiem po pomoc.
Mhm.
Czyli e, trochę podsumowując to, co teraz. Mówiliśmy o emocjach, mówiliśmy o tej sferze myśli, sferze funkcji poznawczej, myśleniu. To są na przykład dzieci, które miały dość dobre oceny w szkole i nagle te oceny się znacznie pogorszyły. Tak? To są dzieci, które na przykład bez problemu e, rozumiały polecenia, które są do nich kierowane, a teraz mamy takie poczucie, że jest trochę inaczej, tak? Że to dziecko się ociąga z wykonywaniem tych poleceń, że w szkole jakby nie wszystko rozumie, że ma gorsze stopnie, że niechętnie podejmuje e, wysiłek intelektualny i to zdecydowanie jest sygnał na to, by dziecku się przyjrzeć. Kolejną, kolejnym takim obszarem, który może dać nam sygnał, że coś jest nie tak, to jest ta sfera zachowania. Czyli mamy dziecko, które względnie poprawnie sobie radziło, funkcjonowało, nawiązywało relacje rówieśnicze, załóżmy, no, gdzieś współpracowało z dorosłymi i pojawia się taki czas, taki moment, kiedy dziecko wycofuje się na przykład z tych relacji rówieśniczych, tak? Zamyka się gdzieś w sobie, nie podejmuje kontaktów. Mamy dziecko, które odmawia wykonywania poleceń, tych, które rodzice czy opiekunowie gdzieś tam narzucają. Dziecko, które się izoluje od innych, izoluje się od rodziny, ale to, co jest bardzo charakterystyczne w przypadku małych dzieci, to jest to, że może się pojawić taki rodzaj, w cudzysłowie, niepodporządkowania. Tak? Czyli e, takich zachowań, które my dorośli często określamy jako zachowania trudne, Mogą się pojawiać wybuchy złości na przykład, mogą się pojawiać zachowania agresywne, których do tej pory nie było. Mogą też, i znowu tak jak w przypadku myśli samobójczych, które są wierzchołkiem, tak w przypadku takich zachowań mogą być zachowania autoagresywne czyli samookaleczenia. I znowu, co jest ważne, nie dotyczy to wyłącznie nastolatków. Małe dzieci, dzieci w wieku wczesnoszkolnym także dokonują zachowań autoagresywnych, ale zwykle w trochę innej formie. To będą, no nie wiem, rozdrapywanie strupów, tak? To będzie wyrywanie sobie włosów na przykład.
Mhm. Mhm.
To będą takie rzeczy, których my nie rozumiemy zwykle jako samookaleczenia, ale to są zachowania, które ewidentnie sprawiają dziecku ból. To jest sygnał na to, że dziecko nie radzi sobie z tym, co przeżywa, że problem jest nasilony i że dziecko w ten sposób demonstruje to, co się z nim dzieje, ale też w ten sposób bardzo niekonstruktywny i bardzo siebie obciążający próbuje sobie z tymi problemami poradzić.
Ból.
Więc tego typu zachowania zawsze powinny rodzica, opiekuna zaniepokoić.
Mhm.
Ostatnia grupa to są objawy, które dotyczą naszej somatyki, naszego ciała, tego, co się z nami dzieje w takim kontekście fizycznym. I tutaj to znowu, na co warto zawsze zwrócić uwagę, to są różnego rodzaju bóle, które zgłasza dziecko. Bóle głowy, bóle brzucha, bóle pęcherza, bóle przy oddawaniu moczu na przykład. To są te sygnały, które my w pierwszej kolejności staramy się zwykle zdiagnozować pediatrycznie, po czym po pełnej diagnostyce pediatrycznej czy neurologicznej okazuje się, że podłoże tych bóli jest zupełnie inne, że tak naprawdę to emocje i to, co dzieje się z dzieckiem w takim obszarze psychicznym, wpływa na to, że dziecko w ten sposób odczuwa swoje ciało.
Mhm. Mhm.
Czyli to są takie tak naprawdę no, zaburzenia z kręgu zaburzeń psychosomatycznych. To jest też bardzo ważne, tak, żebyśmy wiedzieli o tym, że w dużej mierze dzieciaki, które trafiają do diagnostyki bólu głowy na przykład, takiego nawracającego, to są dość często też dzieci, które zmagają się z depresją.
Mhm. Mhm.
Poza tym no, musimy zwrócić uwagę na wszelkiego rodzaju nawyki naszego dziecka, które mogą się zmienić, czyli na przykład nawyki w obszarze jedzenia. Jeżeli dziecko cierpi z powodu depresji, to może to być dziecko, które nadmiernie je, albo wręcz przeciwnie, traci na wadze, bo to łaknienie jest dużo mniejsze.
Mhm.
To, na co powinniśmy też zwrócić uwagę, to takie zmiany w obszarze snu, czyli sytuacje, w których dziecko na przykład ma trudności z zasypianiem dużo później niż zwykle kładzie się spać, I na przykład ma wówczas problemy ze wstawaniem, czyli rano nie może się dobudzić, albo w drugą stronę, to mogą być dzieci, które nadmiernie śpią, czyli w zasadzie bardzo szybko zasypiają, bardzo długo śpią, albo wybudzają się dużo wcześniej rano niż zwykle, czyli to wszystko, co jest inne niż było do tej pory, albo budzą się wielokrotnie w czasie nocy, mają jakiegoś rodzaju koszmary senne, czyli obserwujemy takie no, nie, inne niż dotychczas e, funkcjonowanie w obszarze snu, zasypiania. To wszystko powinno wzbudzić nasze zainteresowanie co najmniej i to wszystko jakby biorąc pod uwagę i obszar emocji, i obszar zachowania, i tych myśli, o których mówiliśmy, e, i tej somatyki, czyli ciała, e, jeżeli objawy są w tych wszystkich obszarach, no to zdecydowanie to jest dla nas taka informacja, że coś z naszym dzieckiem się dzieje i że być może ta depresja się rozwija i to jest sygnał na to, by udać się po pomoc. Taką znowu jedną z takich no już ostatecznych rzeczy, tak? Ostatecznych takich objawów, takich, które zdecydowanie już nie pozostawiają żadnych wątpliwości, to są sytuacje, w których dziecko podejmuje próbę samobójczą.
Mhm.
Albo widzimy, że ma takie tendencje, czyli na przykład zachowuje się w taki sposób, jakby taką próbę chciało podjąć. To jest bez dwóch zdań, bezwzględnie, absolutnie wskazanie do odbycia konsultacji psychiatrycznej.
Dokładnie. Ja też sobie zdaję sprawę z tego, że ten czas, w którym jesteśmy obecnie, jest czasem, w którym my tak naprawdę dopiero zaczynamy mówić o tym, że depresja jest również problemem dzieci. My też z doświadczenia fundacji wiemy, że te statystyki są tak naprawdę w Polsce w tej chwili niezbyt dostępne, bo większość tak tragicznych decyzji i trochę też zaniedbań w obszarze zadbania o te dzieci, które są w depresji, te wszystkie sytuacje, w których dzieci decydują się odebrać sobie życie, są na ten moment kwalifikowane jako, częściej jako wypadki. E, więc to jest też taka sytuacja, w której my chcemy Państwu powiedzieć, że problem depresji dotyczy również dzieci, dotyczy również dzieci najmłodszych. Nie należy bagatelizować tak naprawdę żadnego z tych objawów, o którym mówiła Asia. Myślę sobie, że lepiej jest zaryzykować, zgłosić się do specjalisty i dopytać, czy to jest sytuacja, która wymaga mojego niepokoju, czy może coś się dzieje z moim dzieckiem, czy może trzeba by było tutaj bardziej się zaangażować w to, żeby się nim zaopiekować, niż czekać na sytuację, która będzie niezaopiekowana, która może się skończyć w tragiczny sposób.
E, mam nadzieję, że... Czy Asiu, może jeszcze raz, czy chciałabyś coś jeszcze dodać?
Ja pewnie bym chciała jeszcze wspomnieć o tym, o czym mówiłyśmy przy pierwszym naszym filmiku, czyli znowu patrzymy na czas, w którym to się dzieje, tak?
Mhm.
Na to, czy objawy mijają, czy się nasilają, jeżeli one trwają, jeżeli ten czas, no w zasadzie możemy uznać, że to jest czas około dwóch tygodni i więcej, to absolutnie zdecydowanie udajemy się na konsultację z dzieckiem i wtedy jakby podążamy za wskazaniami, instrukcjami osób, które tej pomocy i konsultacji nam udzielają.
Tak. Mhm. Mhm. Dobrze, podejrzewam, że pewnie będziemy jeszcze wracać do tego tematu w sytuacji, w której będą się pojawiały w komentarzach pytania od Was. Na każde pytanie jesteśmy otwarte, proszę śmiało komentować nasze e, tutaj odważne wystąpienia w świecie internetu. Serdecznie dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.